Przewagę daje chyba spokój. Spokój i przemyślenie decyzji. Przynajmniej dla mnie. Ja muszę być pewien w to, co wchodzę. I niekiedy bardzo długo kombinuję i, i myślę, czy to jest dobry, dobry moment na wejście i czy to jest odpowiednia spółka, bo wiele razy w przeszłości zdarzało mi się wejść w transakcję i czułem po prostu w sobie jakiś, nie wiem, niepokój, coś takiego i, i źle się czułem z tym, z tym, z tą transakcją. No i niestety różnie to wychodziło. Teraz, kiedy wchodzę, są osoby, które tam mnie obserwują, to wiedzą o tym bardzo dobrze, że w momencie, kiedy wchodzę w daną transakcję, to wchodzę już na dwa lata. Czyli to już jest przemyślane, to już nie jest tak, że dziś wszedłem, a później pomyślę sobie, o kurde, jednak to był zły pomysł i za chwilę wychodzę. Po prostu już jak jestem, to na serio.